Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj krótka piłka. W P K O B P pojawiły się wnioski, które umożliwiają zawnioskowanie o wakacje kredytowe na kolejne miesiące, bo do tej pory mogliśmy zawnioskować o dwa pierwsze miesiące, czyli ten, co teraz leci, sierpień i wrzesień. Teraz możemy zawnioskować o kolejne dwa miesiące w ostatnim kwartale tego roku. No i możemy też zawnioskować o pozostałe cztery miesiące w przyszłym roku. I tak jak to jest tam w tych zasadach opisane w ustawie, no to wnioskujemy po jednym miesiącu na każdy kwartał. Według mnie im szybciej, tym lepiej, czyli ja biorę pierwsze miesiące każdego kwartału, no bo szybciej przestaje mi lecieć oprocentowanie kredytu i mogę w tych miesiącach nadpłacać szybciej i w kolejnych miesiącach będą odsetki liczone już od mniejszych kwot tego kapitału, więc ja to tak zrobię. A teraz pokażę, jak to robi się w P K O. Prosta sprawa, wchodzimy do naszego serwisu i p k o kropka p l, klikamy moje sprawy, dyspozycje i zaświadczenia, nowa dyspozycja i dokładnie robimy tak jak wtedy, czyli jedziemy na kredyty hipoteczne i tutaj w tym samym miejscu rządowe zawieszenie, nie żadne bankowe, chodzi nam o rządowe wakacje kredytowe, klikamy tutaj. Tu mamy jakiś alert, przechodzimy do wniosku i otworzy nam się wniosek. Ja to troszkę przewinąłem, żeby nie widać tych moich danych. Biorę, że chcę złożyć zawieszenie na pozostałe kwartały, bo ten bank wykrył już, że ja zgłosiłem się na ten pierwszy kwartał, znaczy trzeci kwartał tego roku. Biorę tak i mówię, że chcę w czwartym kwartale październik, listopad. Tutaj styczeń, kwiecień, lipiec, październik. Powiadomić mnie es em esem na mój numer. Wciskam dalej, oświadczam, że to są moje cele mieszkaniowe. Tak jak poprzednio, wszystko, no krótka piłka. Mamy podsumowanie. Głównie nas interesuje pewnie ta część. Zgłaszam się na czwarty kwartał od pierwszego do trzydziestego listopada tak naprawdę i tutaj kolejne miesiące, a tutaj mamy jakiś błąd. Wcale tak nie jest. Nie jest od pierwszego do trzydziestego pierwszego, tylko jest to, co jest tutaj. No więc tam widać się coś nie dostosowali, no mało to ważne. No widać po prostu banki też muszą się dostosować informatycznie do tego, co wymyślił ustawodawca i może nie jest to po prostu proste. Tak jak my rozkminialiśmy, jak to się wszystko tam porozlicza w tych odsetkach. Też widziałem, ludzie się tam w pytaniach zastanawiają i tak, że bardzo nie wiem, co odpowiedzieć, że na przykład ktoś jeszcze nie złożył wniosku o wakacje kredytowe, zrobi nadpłatę i akurat jest w takim banku jak ja, że on to zaliczy najpierw na odsetki, czyli całe odsetki mu spłaci, a później resztę mu nadpłaci, ale jemu odsetki w sierpniu leciały, więc są trochę wyższe, a potem bank pobierze ratę, tą wymaganą, a potem ktoś złoży wniosek o wakacje kredytowe, co wtedy? No ja nie wiem, co wtedy, <laughs> szczerze mówiąc. No ja nie wiem, jak na przykład y, tej części, nie, na przykład nie wiem, jeżeli bank już ci pobierze tą ratę wymaganą w sierpniu, a ty złożysz wniosek, że chciałbyś od pierwszego sierpnia mieć wakacje kredytowe, no to chyba już zależy od tego, czy bank będzie taki dobry, że po prostu cofnie to wszystko jakby, uzna, że oprocentowanie było do końca tylko lipca, że ta rata, która poszła, nie była wymagana i na przykład albo ci ją zwróci, no bo zrobiłeś już nadpłatę, plus ci wzięli ratę, czyli dwa razy tyle, co chciałeś. No więc ja nie wiem, czy bank ci właśnie tą ratę, którą pobrał, zwróci, czy zaliczy na poczet już grudnia.
No nie, ja nie mam pojęcia, co bank zrobi. Po prostu najlepiej jest przed dniem spłaty jednak ten wniosek złożyć, a jak to już się stanie, to ja nie wiem, czy bank zadziała wstecznie. Nie mam pojęcia, no ktoś to może przejść na własnej skórze i dać znać, jak w komentarzach, jak to wyszło. Ale ja mam jeden banku konkretnym, tym P K O, i ja potrafię powiedzieć, co tu się wydarzyło, bo po prostu to sprawdzam i potem opowiadam. Tak? Nie wiem, jak to będzie w banku P K O, tym z żubrem, nie wiem, jak to będzie w jakimś innym banku, tylko mogę powtórzyć, co inni napisali w komentarzach. Okej, no jak widać, jeśli chodzi o tą informatykę, no to są też duże wyzwania i yy, też już mówiłem nieraz, że ja jestem też w tej branży I T i doskonale to rozumiem. No i też przy okazji znowu skorzystam z tej okazji, że yy, branża I T to jest dobry sposób na życie, więc jeżeli masz problem jakiś finansowy albo nie masz perspektyw dobrych tam, gdzie jesteś, to pomyśl o tej branży I T. Ja Ci mogę zachęcić tylko w taki sposób, że dość łatwo jest wejść do branży I T jako tester manualny, dużo trudniej jest wejść jako programista, dużo więcej czasu to wymaga, więc na przykład jeżeli chcesz spróbować szybko, to jakoś znaleźć się w tej branży I T, no to możesz być właśnie tym testerem manualnym. Ja Ci mogę w tym pomóc i zapraszam Cię z tej okazji na bezpłatne szkolenie, znajdziesz link poniżej. Po prostu przyjdź i zobacz, co tam powiem, pokażę, jak taki dzień typowy wygląda dla testera. Jeżeli czujesz, że mógłbyś być kimś w tej branży, masz raczej takie zacięcie techniczne, bardziej w szkole lubiłeś na przykład matematykę, fizykę niż plastykę, a do tego na przykład lubisz czepiać się szczegółów, no to naprawdę by się nadawał na tego testera. A również też na programistę, ale tak jak powiedziałem, to wymaga już większego przyuczenia, ale wcale też nie wymaga studiów. W dzisiejszych czasach to w ogóle nie ma znaczenia, czy masz te studia informatyczne, czy nie. Ważne, żebyś miał odpowiednie umiejętności. Dlatego zachęcam Cię, przyjdź. To, co ja tu proponuję, to jest bezpłatne. Posiedzisz sobie, posłuchasz, a potem zdecydujesz, co chcesz zrobić dalej. Więc zapraszam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć.